Cześć kochani, witam Was w nowym vlogu. Już niestety skończyły się vlogmasy, ale to nic. Zaczynamy swoją podróż w Tarnowie. Tutaj jest dworzec, z którego można do wielu miejsc pojechać, bardzo ciekawych. A dzisiaj takim miejscem jest Rzeszów. Jedziemy do Pink Sushi, więc Pink Sushi to jest takie sushi, gdzie siadasz i są takie taśmy i one jeżdżą i po prostu masz kolory talerzyka i to oznacza różne, różne porcje jedzenia i różną płatność za to. Także myślę, że to będzie ciekawe. Myślisz?
Mhm.
A bo jadę dzisiaj, jadę dzisiaj z Gracjanem. Mieliśmy odwiedzić kuzyna i ciociusię, ale niestety kuzyn jest chory. A ja ciężko pamiętam, jak trafić do ciociusi, bo samochodem może jeszcze, ale na nogach nie pamiętam totalnie, jakbym miała to zrobić.
Polecamy podróżować pociągiem, bo bilet do Rzeszowa kosztuje dziesięć złotych.
Tak, bilet z Tarnowa na studenckim kosztuje no poniżej dziesięć złotych, to już jest spoko, polecamy. Będziemy pewnie testować jeszcze inne linie. Yy, znaczy nie inne linie, inne, inne miasta, w których będziemy mogli jechać.
Jakie linie?
Także spoko. A i jeszcze co, nie mam okularów dzisiaj, bo wczoraj mi się rozwaliły, jak byliśmy na lodowisku. No i po prostu trochę przypał, dlatego jesteśmy też w Tarnowie.
Nie, przed lodowiskiem.
Przed lodowiskiem rozwaliłam sobie okulary, dlatego ich nie mam. Yy, ale... <laughs> Ale dlatego jesteśmy w Tarnowie, <laughs> żebyśmy, żebym je naprawiła. Dotarliśmy do Rzeszowa. Lecimy na autobus, jeszcze nie wiem gdzie, ale lecimy, żeby dotrzeć do Millennium Hall, bo tam właśnie jest Pink Sushi. Kochani, idziemy i przez to, że ja mam tutaj rodzinę w Rzeszowie, którą niestety nie spotkamy, bo mój kuzyn jest chory, ale przez to, że ja mam rodzinę, więc trochę jestem przewodnikiem, ale totalnie nie wiem, gdzie mamy iść. I idziemy teraz i mam przed sobą wielki pomnik. Kto kojarzy pomnik? Oczywiście, że każdy. Wchodzimy na schody. Też nie wiem, czy musimy, ale wchodzimy. Nagramy wam trochę z bliższa i super. Może porobimy jakieś fotki. Co?
Nie.
Super. I tym, i tym oto sposobem znajdujemy się w najwyższym punkcie w Rzeszowie. Tutaj jest takie koło, przejście i tak właśnie dotarliśmy do tego punktu. Fajnie.
Bierzemy, wzięliśmy sobie fioletowe, czyli jakieś ekstra, różowe, czyli coś na słodko i żółte, czyli po prostu surowe. Także będziemy próbować jeść, czekamy na zielone. A w sumie mogę wziąć to zielone. Czekamy na zielone i pomarańczowe, żeby spróbować wszystkich. Chociaż ja za pomarańczowym, tak, no ale zobaczymy. Stwierdziliśmy, w sumie Gracjan stwierdził, że skoro już jesteśmy tutaj, to możemy przyjść do pijalni czekolady. Podobne jest chyba w Krakowie, tak mi się wydaje, ale jest o wiele mniejsza. A tutaj, jak widzicie, jest mnóstwo atrakcji, głównie dla dzieci. Ale fajnie. Czekamy. Mamy stolik numer trzynaście, także trochę pechowy, ale myślę, że jest okej. Jeśli chodzi o sushi, miejscówka mega. Klimacik mega, super. Wszystko było naprawdę git. Mało co nagrywaliśmy z takich stojących rzeczy. Time mogłam nagrać timelapsa.
Ja nie mówiłem.
Dobra, masz racucha. Ogólnie wszystko git. Nie wiem, czy słychać będzie, bo um, wieje.
Wiesz.
Ale no dobra, Gracjan mnie teraz będzie prowadził chyba. I tak.
Generalnie to nie wiem, co zrobiłem z tymi biletami.
Czy co?
Nie wiem, co zrobiłem z biletami.
Gracjan nie wie, co zrobić z biletami. Super. Przechodzimy? Co do y, pijalni czekolady. Ogólnie git, ale byliśmy w tej pijalni czekolady. Ogólnie było spoko, ale powiem wam tak. Była mega duża jakby, no przestrzeń była mega gigantyczna według mnie, a to my już jesteśmy. E, była gigantyczna, ale nie dali nam wody. A do tej czekolady wiemy, że potrzeba wody, bo w Krakowie w takiej w dość malutkiej e, przestrzeni dali nam szklankę totalnie dużej wody. I chyba można było prosić o dokładkę wody, nie?
Tak.
A, a tutaj nam nie dali wody. Tak nas zasłodziło. Dobrze, że miałam wodę, bo tak to nie wiem. Ciężkie by było tak dużo, tak dużo zjeść naraz czekolady. Idziemy teraz znowu pod pomnik, bo przyjechaliśmy tutaj znowu i idziemy zobaczyć. Więc tak, czekolada była za słodka i w Krakowie w takiej małej kawiarence, że tak można powiedzieć, pijalni wód, dają wodę i to mega dużo, bo nie wiem, na czym skończyłam. A tutaj no niestety nie dali, no trochę minus, nie? Ale atrakcje dla dzieci spoko, także polecamy, polecamy Millennium Hall. Idziemy jeszcze do ogrodów bernardyńskich, tak mi się przynajmniej wydaje. Są one mega długie, duże, przynajmniej tak wyglądają na mapie. No i są niedaleko tego pomnika.
Także tak, idziemy. Cały czas mówię o tym pomniku, a nie mówię, z czego to jest w ogóle pomnik. Jest to pomnik czynu rewolucyjnego. Chyba, jeśli dobrze mówię. Tutaj mamy Bazylikę Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Idziemy zobaczyć, tak ciekawie wygląda. Mam nadzieję, że w ogóle mnie słyszycie, bo bardzo, bardzo wieje, że nikogo tutaj nie ma, co mnie nagrywa. Ale tak, już wam pokazuję, gdzie idziemy. Ogólnie fajnie, fajne. I niedaleko jest Galeria Rzeszów. Dojechaliśmy do Tarnowa. Jesteś, już w Tarnowie możemy być ile chcemy, bo to jest takie bliskie bardzo, że...
Nawet orkiestra nas wita.
<laughs> Słyszycie to? Super. Lecimy jeszcze do, do optyka, żeby mi ogarnął okulary.
Znowu orkiestra.
Może... Nie, pan na akordeonie. Kochani, dotarliśmy do Tarnowa, przeszliśmy po okulary. Biegliśmy mimo tego, mimo tego, że biegliśmy, jednak nie zdążyliśmy, ale mam. Mam swoje okulary, także ubieramy. Dobra, okularki. Okularki mam takie, jakie miałam, tylko po prostu chodzi o to, że jest... Yy...
Pan nakręcił śrubkę.
Ach, od razu lepiej, od razu wszystko widzę. W końcu widzę i uwierzcie, jaki miałam przed chwilą przypał, bo zobaczyłam, byliśmy w parku w Tarnowie i zobaczyłam, że stoi policja na sygnale, yy, na kogutach, no wiecie, tych coś tak się świecą, nie? I ja to zobaczyłam i, i mówię, ale przypał, coś się tam dzieje. I dosłownie za metr czy dwa oni stali i spisywali jakiś, jakichś nastolatków. No taki przypał. I ten, i ten akurat jeden policjant się tak popatrzył na mnie i ja tak, mhm, nie mam okularów, dlatego ich nie widziałam, naprawdę, bo nie widziałam ich totalnie. Także no, przypał, przypał. Idziemy na kolejne sushi do Tarnowa, bo jest nowe. Tutaj, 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 tutaj.